Zaparz sobie kubek ulubionej herbaty, usiądź wygodnie i przygotuj się na lekcję pełną ciepła, zrozumienia i delikatności. Dzisiaj, w tym wyjątkowym rozdziale, skupimy się na samoakceptacji oraz na sztuce kochania siebie, pomimo wszelkich niedoskonałości. Zastanów się, co dostrzegasz, kiedy patrzysz w lustro. Czy widzisz tylko swoje odbicie, czy może dostrzegasz coś więcej? Często, kiedy patrzymy na siebie, widzimy swoje życie, nasze wybory, sukcesy, porażki. Niestety, zbyt często skupiamy się wyłącznie na tych ostatnich, zapominając o tym, jak wiele wartości w sobie nosimy. Nie zapominaj, że samoakceptacja to proces, który może wymagać czasu, ale jest możliwy do osiągnięcia i ma ogromny wpływ na twoje szczęście. Niedoskonałości są nieodłączną częścią naszej istoty. To one nas wyróżniają, czynią wyjątkowymi. Zaakceptuj je, a nawet pokochaj. Zastanów się, czy te cechy, które uważasz za swoje słabości, mogą być właściwie źródłem twojej siły. Może twoja emocjonalność, którą kiedyś postrzegałaś jako wadę, jest w gruncie rzeczy wyrazem głębokiej empatii i zdolności do nawiązywania prawdziwych relacji? Każdego dnia, stając przed lustrem, powtarzaj afirmacje, które wzmacniają poczucie twojej własnej wartości. Jestem piękna, jestem silna, jestem wystarczająca, to tylko kilka przykładów. Słowa mają moc, a regularne ich powtarzanie może przemienić twój wewnętrzny dialog. Nie zapominaj o świętowaniu swoich osiągnięć. Małe zwycięstwa są równie ważne jak wielkie triumfy. Każde z nich zasługuje na uwagę. Ludzie wokół nas mają ogromny wpływ na to, jak postrzegamy siebie. Staraj się otaczać osobami, które cię wspierają i akceptują taką, jaką jesteś. Działaj zgodnie ze swoimi przekonaniami i wartościami. Znajdź to, co sprawia ci radość i poświęcaj temu czas. Pamiętaj, że każdy ma prawo do błędów. Naucz się wybaczać sobie niedociągnięcia. Każdy dzień to nowa szansa, by być lepszą wersją siebie. Znalezienie spokoju wewnętrznego poprzez medytację lub praktykę uważności może pomóc ci lepiej zrozumieć i zaakceptować siebie. Zadbaj o swoje ciało, zdrowe odżywianie, aktywność fizyczna, dostateczna ilość snu, to wszystko wpływa na twoje samopoczucie. Nie ma na świecie drugiej takiej jak ty. Twoja unikalność to twój największy skarb. Doceniaj swoje umiejętności, talent i to, co wnoszą one do świata. Prowadzenie pamiętnika, w którym zapisujesz swoje myśli i uczucia związane z procesem samoakceptacji, może być pomocne na tej drodze. Pamiętaj, że samoakceptacja to nie jednorazowe działanie, ale ciągły proces. Każdy dzień niesie nową okazję do praktykowania miłości do siebie i swoich niedoskonałości. Bądź dla siebie łaskawa, bo właśnie takiej postawy zasługujesz. Dziękuję, że poświęciłaś ten czas na wysłuchanie tej lekcji.
Mam nadzieję, że każdy krok, który tu omówiliśmy, będzie krokiem w stronę pełniejszego i szczęśliwszego życia, w którym ty jesteś swoją najlepszą przyjaciółką. Z miłością i wsparciem, Ania.